Franc.
Widzę. O.
Kurna.
Teraz ciekawostka na dobry wieczór. Wiecie, że kolonie bachmackie istnieją naprawdę?
No.
No. <laughs>
Ja ci
Franc, jesteś dwoma helikopterami.
Dwoma różnymi. A najgorsze jest to, że ten... <laughs> To tego się nie spodziewałem.
Kurwa było.
Ty coś zrobił. Pa.
Wow. Ale dobrą muzykę dobrałem.
<laughs> Leci.
Kurna.
No tak to nikt nie złapie, jak będziemy uderzać.
Co? <laughs> Leci dron, kurna. Ło!
<laughs>
Wjeżdżaj, Franc. Franc nie umie na wstecznym.
No nie umiem.
Zamocuj sobie ten magnes, kurwa, z przodu, jak nie umiesz tyłem <laughs> jeździć w tym traktorze.
I z boku.
Brawo, kurwa.
No to żegnamy
Ale możesz jeszcze ją wziąć właśnie, tylko kurde.
Tu kolejne są.
O kurde. <laughs> Bartek, lecisz. O
O!
O kurwa, co to się stanęło? Rdzeń. To są gdzieś nad nami, bo jeszcze pokazuje na tej wyspie, to chyba...
Tam dalej jeszcze jest.
19 metrów. Czemu ty, Franc, do góry lecisz? Jak zmienię, to zniknie moja wysoka szczypawa.
O!
O, <laughs> już na
Co tu się stało?
O kurwa.
górze.
Co tu? Ej, mapa mi się coś zepsuła.
Nawet ust.
No.
O!
O, rdzenie chwycony jest. Toż to niestabilne rdzenie.
To Saurona, kurwa.
Wow, wow.
<laughs> Znowu ten silnik wystaje.
O kurczę, <laughs> ale to rzuciło.
Zamknięty.
Kurna, to można ataku epilepsji dostać.
O, dwa drony, lecę. A się połączyły w jeden.
Ale to jest zamknięte.
Kurna, coś mi oszalał mi. Kurna, co się dzieje? Wessało mnie jakoś do tej kratki.
A może ta kratka wsysa?
Ono jest zamknięte?
No ale weź po niej przejdź.
No już teraz to...
Już teraz tak nie... Już jest normalnie, ale jakoś mnie tak kurna zaczepiło o nią dziwnie. Ej, ona się kołysze, czy mi się wydawało? Nie.
Lecę w górę. A może się podniosę na tym, na drony. O, o, o!
No bo mamy wszystkie te soki podłączone, nie?
Masz szmaciankę?
Co?
No chyba tak, albo nie wiem.
O!
Może z tymi piłkami to coś trzeba zrobić jeszcze jednak.
Mało!
Kurwa.
O, mapa się pojawia. O, można i poza mapę z drugiej strony wypaść. O! I też zniknęła. Tak myślałem, wszedł tutaj i go nie ma.
<laughs> Trochę drzwi uchylił. No i nie otworzy.
<laughs>
Jak widzę cię tam.
Tu dronem i tak się nie zmieścisz, bo one się tak tylko trochę uchylają.
No dawaj, to spróbuję.
Chyba że w drugą stronę bym je otworzył, bo one w tą stronę się tylko tyle otwierają. O, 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 o. Łap komara.
Franc już zaltabowany jest.
Nie no, czekam aż ten.
To jest pociągnij dźwignię.
Dobra.
Łap komara, Franz.
<laughs> Tam zaraz, czekaj, puszczę offa.
Mam go.
I się zaraz.
Opa, opa.
Kurde! Spory ten komar.
<laughs>
No kurde, no. O!
O kurna, szachy.
Szacher macher.
O kurna, poleciałem.
<laughs> Kurde, co tu się dzieje?
Chuj tu chodzi.
Nie wiem.
Blisko.
O, akurat. Very well. Very well. <laughs> Jeszcze ten komar. Dobra diskoteka.
Kurna.
2, 3, 5.
Franz, złap piłkę tą czarną drugą swoją ręką.
Nie wiem, czekaj.
Będzie dżdżownica.
<laughs>
Znaczy trzymaj białą jedną, a drugą złap ten.
No wiem, wiem, wiem. Czekaj, czekaj.
Bo łatwiej ci będzie najpierw złapać czarną.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
<laughs> Kurna, kanał podziemny.
Na razie to ja biorę kurna czwartą gęstość, zaraz osiągnę. O!
Pierwszą prędkość kosmiczną.
Trzymasz?
Nie tak jak chciałem, ale...
<laughs> Dobra, wychodzimy. <laughs> Wychodzimy z baru.
Nie wiem, czy się zmieścimy. <laughs>
<laughs>
No szczerze, to czy się...
Kurde, że FPS-y zaczęły spadać.
O kurwa.
<clears throat>
O! O! <laughs> Dawaj na powietrze!
Nie w tę stronę.
Tracimy wysokość szybko.
Nie mogę kierować.
Zaraz z tego kanału wpadniemy, co ja wtedy. <laughs> Nie. Tracimy wysokość. Mayday.
Roger! O kurwa. Kurde.
Już można puścić.
Szczurzy król.
No ja nie mam nogi i chuj. <laughs>
Czekaj.
Halo? Halo, Franz.
No. Czekaj.
O kurde, najlepsza ten. O ja pierdzielę.
Tu gdzieś jak są te okruchy, to kurna jest jakaś taka duża bryła czegoś. O dobra, mam. Perłę.
O! <laughs> Na mnie spadło coś.
Co za ty?
<laughs> Nie żyje?
Sorry man, I'm deaf. Sorry.
<laughs> I'm dead.
<laughs> Aż sobie to nagram.